Siema widzowie, dzisiaj kolejny film na moim kanale i w dzisiejszym odcinku chciałabym Was poinformować o jednej z bardzo ważnych rzeczy. Takich rzeczy, że w dzisiejszym odcinku poznacie nową kompletnie rodzinkę, nie znacie jej. Wcześniej była rodzinka z moją rodziną, taka prawdziwa, a teraz jest moja rodzina. Więc zostawcie kciuka do góry, subskrybujcie, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie tylko zapraszam, będą coraz lepsze filmy, coraz częściej będą filmy. I za chwilę sobie przejdziemy do historyjki. Dobrze, przejdźmy już do tej historyjki. Ola? No tak, mamo. Za chwilę będziemy się iść kąpać. No nie, za chwilę będziemy jeść kolację. No dobra, a potem będziemy się kąpać. No dobra. Więc zejdźcie już na dół, dobra? Dobra. Dobra, to idę po Maję i Pawła. Paweł! Co chcesz znowu, Ola? Mama powiedziała, że mamy się zbierać na dół. No dobra. A, nie bierz mnie na ręce. No dobra, dobra. Maja, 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 Maja. Co chcesz? No mama powiedziała z tatą, żeby mamy się zbierać na kolację o 18:40. No tak, no chodź, chodź, chodź. Dobra, już się nie drzyj, bo sąsiedzi za chwilę tu przyjdą. Przez okno? No nie, nie przez okno. Idziemy. To zabierzemy się z wami. A co będzie na kolację? Za chwilę wam przygotuję tę kolację, dobra? Dobra. Mamo, jak zawsze to samo. Ty tylko gadaj, gadaj. Będzie spaghetti na kolację. Uuu, fajnie. Mama zrobi, dobra? Idźcie. Dobra, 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 idziemy, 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 idziemy. Ja tu siadam. Ja sobie gram na kompie. Odpalamy telewizor. Trochę się telewizor popsuł. A nie, już działa, już działa. Na szczęście. Dobra, dobra, to ja idę zrobić te spaghetti. Dobra, a ty tam idź przypilnuj dzieci, dobra.
Wychodzi mi to w ogóle. Dobra. Dobra, już skończyłam. Zrobiłam już. Chodźcie. Dobra, mamo, idziemy. Chodź. A dopiero... A drugi level już przechodziłem. O, już nie marudź. Będzie na pewno pyszne. Obiecuję wam to, że na pewno będzie pyszne. Na pewno. Mamo, nie bierz mnie na ręce. Ojejciu, nie wybrzydzaj tak. O, i to ja rozumiem. Herbata. No mamo, mogłaś się bardziej postarać. Nie dobrze wiesz, jak nie lubimy herbaty. Mi tam pasuje. No, nie jest aż tak źle. Co to? Czy ty zjadłaś z podłogi? I co z tego? Liczy się sukces. Ale było dobre. Mama zawsze robi dobre. Dzięki. Dzięki, Maja. A teraz idziemy się kąpać. Nie, mamo, ja nie idę. Idziesz, idziesz. Nie. Tak. Co tu mi się wlewa? Tato później pozmywa. Wy tu siadajcie. Ja idę umyć. Dalej leci ten film? No tak, no leci. Dobra. Siadaj do wanny, już ci wlewam wodę. Już masz wlaną. Tu chociaż jacuzzi sobie zrobię. Zrobiłam tobie. Trzeba cię umyć. Czy psikam specjalnym dla dzieci. I teraz już koniec mycia. Tak szybko? No mówiłam, że będzie szybko. Możesz się teraz pobawić. Dobra.
5 minut później. Ach, nudzi mi się. To mi też się nudzi. Oj, dzieciaki, już nie wybrzydzajcie. Tato, pójdziemy na miasto. Po co? Na jarmark świąteczny chcesz iść? No nie, no ale mi się nudzi. No dobra, to chodźmy. Psy, poszli se. A ty co tu robisz, Ola? No siedzę se. A idź mi stąd. No nie. Pooglądam sobie mój ulubiony serial o kotkach. One są takie słodkie. Ech, jak zwykle to samo. To teraz ja pójdę się kąpać. Na stówkę o tym zapomnę. Ech. Odświeżenie twarzy jest lepsze. Muszę ściągnąć tę spinkę. Mam przynajmniej takie coś. Nie jesteśmy aż takimi dużymi bogaczami, jak każdemu się może wydawać. Dobra, wychodzę. To chyba w ogóle nie jest mój telefon. No to nie mój telefon w ogóle, ale trudno. Przynajmniej sobie pooglądałam. Ech. Odświeżenie jest gotowe. Niedługo jedziemy do babci. Jedziemy niedługo do babci Ewy. No bo ogólnie niedługo jest Wigilia, widzowie. I my, i ogólnie rodzinka jedzie do babci Ewy, czyli do tej, no jakby do tej mamy, która, no mamy naszej bohaterki, czyli do mojej mamy jedziemy, to teraz ta mama, która była moją mamą, jak byłam dzieckiem, jest teraz jakby babcią. Ach, ale się zmęczyłam, pójdę pod kołdrę. Jakoś taka dzisiaj jestem wykończona. Usiądę sobie tutaj. Pooglądam coś na tablecie.
Skoro Paweł poszedł z tatą, pogram sobie na jego konsoli. Zobaczmy, co tu on ma. Będzie zdziwiony, jak mu jakiś level wbije. He, nudno tu mi. Idę na górę. Jakoś to nudno. O, właśnie, Kuki! Kukuś. Mały. Jesteś, ale dobra. Nie potrzebujecie na razie. W ogóle mama powiedziała, że mam uporządkować swój pokój, więc już to za chwilę zrobię. Trzeba porozrzucać zabawki. Oczywiście mój zwyczaj to porozrzucane zabawki po całym pokoju, a nie w jednym miejscu, więc to już robię. Bawimy się slime'em. Jeszcze tutaj. Ogólnie tutaj nic nie ma, dlatego że my się dopiero do tego domu wprowadziliśmy. Jest on bardzo fajny, bardzo mi się to podoba. Mój to mój iść. Ale ja idę zrobić sobie slajmę. Pierwszego slajma, bo ostatnio nam nie wyszedł na odcinku, więc teraz zrobimy sobie kolejnego slajma. A jeżeli chcecie, żebym założyła własny kanał na YouTubie, to zostawcie kciuka do góry. Uuu, ale fajny. Aha, nie na twarz, ale w sumie mama będzie zła, ale trudno. Trzeba się czasami pobawić. On jest taki smukły. Dobra, złożę go w kubkę, żeby go schować. Dobra, dzisiaj zrobimy pierwszy slime. Kolejnego będziemy robić na kolejnym odcinku, bo ogólnie... A może włamiemy się na komputer Pawła. No ale on się obrazi, więc pójdźmy sobie do pokoju Mai. Ona tam ma super sekrety. No, nie ma żadnych sekretów. Ale zobaczmy, z kim tak pisze cały czas na tym zegarku swoim. Dobra, weźmy jej słuchawki, założę je. Bardzo mała żaba je sobie kebaba, bardzo mała żaba je sobie kebaba. Co? A, kto w tych słuchawkach mówi? To chyba jej chłopak. O kurczę, będę miała przewalone od niej. No ale trudno, przynajmniej dowiedziałam się, że on tak naprawdę istnieje.
W ogóle. O, idę spać. Albo dobra, nie, to za nudno tutaj jest. W ogóle tu jest ta tajemnicza kukła tego Pawła, która się zmienia w nocy taką fioletową. Dziwna ona jest. Ja mogę tu w ogóle iść spać. W ogóle to jest dziwne. Ale dobra, idziemy do mojego pokoju. I pan rekin to jest w ogóle moja ulubiona zabawka, więc wchodzimy na górę. Mama będzie za chwilę gadać, że będą musiała iść już spać, a ja nie chcę spać, więc idę na dół. Kto tak dzwoni? Mamo, ktoś dzwonił? Tak, dzwoni ciocia. Tak, dzwoni wujek Konrad, już idę odebrać. Tak? Tak, przyjedziemy. Przyjdziecie do babci Ewy? O, to fajnie. He, nudno mi tutaj. Nie ma tu żadnych zabawek. W ogóle będziemy musieli sobie ogarnąć, bo w naszym domu jest totalna nuda. Jakbym zbiła talerz, to by było super, ale... O, tam jest moje mleczko na lodówce. Tylko muszę po nie sięgnąć. Dobra. Wskakuję na krzesło. A! Ała, trochę sobie chyba podłamałam nogę, ale nic się nie stało. Hop! Nie, to nie było trudne. Teraz trzeba tylko skoczyć tam. Hop! O kurczę, ale wysoko, mam lęk wysokości. Ale muszę to wziąć. Hop! O, teraz jest naprawdę bardzo wysoko. Hop! Jeszcze bardziej! I teraz trzeba tam tylko wskoczyć. Hop! Och, i jeszcze! Czaps! O kurczę, szybko schodzę, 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 zanim mama usłyszy. Ja jakby co nic nie zrobiłam. Co to było? Szybko muszę iść zobaczyć. Może coś się stało Oli. Maja, słyszałaś ten wrzask? Właśnie tak, ale się wystraszyłam. Chodź, szybko idziemy. Co się stało? No, coś Maja tam coś chciała wyciągnąć chyba. Maj! Ola! No co? No ja nic nie wiem. Ja nic nie wiem, nie wiem nic, nie wiem nic, nie. Ola!
Nie, mamo, ja tego nie zrobiłam. Mam zadzwonić do taty? Nie, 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 proszę, nie, ja tego specjalnie nie zrobiłam. Chciałam tylko sięgnąć po moje mleko. Teraz jest całe rozbite. Będziesz to odkupywać. Nie mam pieniędzy. Trudno. Ja już nie wytrzymuję z tobą normalnie. Całe potłuczone. Do śmieci. I widzisz, musiałam to wyrzucić. Nie, moje mleczko. To sama to zrobiłaś. Teraz masz karę. Na tydzień. Nie, proszę. Przepraszam. Masz na karę na tydzień nie dotykania niczego. Masz nie dotykać niczego. Rozumiesz? Siedzisz tu i dopóki nie powiem, że masz iść spać, masz szlaban. Nie. Proszę, nie, mamo, nie rób mi tego. Nie becz, bo to twoja wina. Niestety musiałam dać jej karę. Ale się wystraszyłam, aż moje serce skoczyło. No ale trudno, idę już. Są okropni, myśleli, że to specjalnie zrobiłam. Dobra, idę na górę. Dobra, chodź. Idę. No, są wszystkie zabawki były rozrzucone. Co ona tak nie sprząta? Dobra, idę do mojego pokoju. No ale to fajnie. Dobra, w ogóle idę z moim chłopakiem jutro na randkę. Ale z tego też będzie odcinek. <laughs> 19 już. Późno już jest. Dobra, idę zadzwonić do Karola. <laughs> Cześć. Maja? Tak, o co chodzi? No bo ktoś tu poszedł do słuchawki i zaśpiewał jakaś mała żaba zje sobie kebaba, bardzo mała żaba zje sobie kebaba. Takie coś śpiewa, to ty? O nie, to nie ja, ale wiem, kto to zrobił. Kto? Moja młodsza siostra Ola.
Na pewno to była ona, kocha żaby. Przepraszam cię bardzo, ale wtedy byłam... Ale wtedy siedziałam, się kąpałam. Aha, dobra, okej. To pa, widzimy się jutro na randce, pa. Och, ja cię, jak ja skubam ze skóry. Ola zawsze musi mi wszystko ruszyć, co nie jej. No ale już trudno. Za chwilę będę sobie poprawiać makijaż. Ale już nie wytrzymuję z nią. Totalnie nie wytrzymuję z Olą. Dobra, idę sobie. Idę sobie stąd. Wszędzie rozrzuca te zabawki. Normalnie taki bałaganiarz z niej normalnie. Idę na dół. Jeszcze nie. Nudno. Dobra. Ola. Okej, wróciliśmy. Kto to o tej porze? A pewnie wrócili z rynku. No bo nie mają kluczy do domu. Oczywiście, że nie wzięli. No. Chodźcie, bo zimno na dworze. Jest zima w dresach. <clears throat> Chodźcie. Idziemy spać. Dobra, ja idę się jeszcze wykąpać. Nie, dobra, nie kąp się dzisiaj już. Dobra. Ja idę spać. Muszę sobie wymienić soczewki do okularów. Postawić tu okulary. Pójdę spać już. Zgaszę światło. Jak zwykle zostawi mnie samą. Przynajmniej ma talent do tego. Uch, ja nie mogę. Dzieci, idziemy już. Koniec tego dobrego. No ale mamo, jeszcze 5 minut. Jakie 5 minut? Już mieliście 5 minut dawno. Idziemy. O, ciemno. Mamo, boję się ciemności. Chodź.
Ciemności się boisz. Trzeba zgasić wszystkie światła. Mama też za chwilę pójdzie spać. Ale ciemno, ale się boję. Nie bój się. Dobra, idziecie spać, mama pójdzie spać. Już koniec, dobrze? Ty masz tu wszystko pozapalane normalnie. Masz tego swojego misiaka i idziesz spać. A teraz wyjdziecie, to już nie muszę was usypiać. Dobra, to ja tutaj uśpię tylko dobra? Dobra. Oczywiście trzeba zgasić wszystkie światła. Ja idę do swojego pokoju. W moim pokoju jest mało oświetlenia, więc sobie wszystko gaszę. W ogóle zegarek trzeba zgasić, żeby mi się nie świecił. Jutro w ogóle podobno mamy ozdabiać dom, więc wyczekujcie odcinku. Pa! Dobra, to ja też już idę. Tylko okulary odłożę sobie tu. I już zasnęła. Ale jestem zmęczona, wykończona. Widzowie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, zachęcam do tego i oglądajcie wszystkie filmy do końca, bo jutro będzie wyczekiwany film dla Was, że ozdabiamy dom na świąteczny, bo nawet nie mamy choinki. Pa!